Cześć Wiedźmini i Wiedźminki, w dzisiejszym odcinku wybieramy się do miejsca, gdzie doszło do magicznej katastrofy, którą prawdopodobnie wywołała Ciri. Czeka nas badanie tej tajemniczej anomalii, która może kryć ze sobą wiele niebezpieczeństw, ale również dać wiele wskazówek. A co dokładnie się wydarzyło? Zobaczcie sami! kobieto! Aha. Być może, ale mam ważny powód. Mnie też zależy na Ciri. Dobrze o tym wiesz, ale maska uroborosa to nie zabawka. Wiesz, jakie mogą być skutki jej użycia. Nie, i ty też nie wiesz. Dlatego przestań panikować. Słychać was na drugim końcu wyspy. I <grym> bardzo dobrze, niech całe skeligę się dowie, że Jennefer z Wengerbergu to zwykła złodziejka. Opanuj się, druidzie. Niczego nie ukradłam. Jedynie pożyczyłam i od samego początku zamierzałam oddać. Ha! Cóż za myślność! Problem w tym, że kiedy użyjesz maski, stanie się bezużyteczna. Nie mówiąc już o tym, że możesz przy tym pogrzebać nas żywcem, nas i całe wyspy. Pogrzebać? O czym ty mówisz? Nie powiedziała ci? Można się było tego spodziewać. Według mitu Uroboros stworzył maskę, kiedy zazdrosne morze pochłonęło jego ukochaną. Uroboros nie mógł się pogodzić z tym, że więcej nie zobaczy swej wybranki, dlatego zrobił maskę, dzięki której można zajrzeć w przeszłość. Wiedział jednak, że może jej użyć tylko raz, dlatego czekał, aż zatęskni tak bardzo, że nie będzie mógł już tego znieść. Kiedy może dowiedziało się o masce, zagroziło, że ktokolwiek jej użyje, ściągnie gniew morza, które w zemście zaleje wszystkie lądy i potopi żyjących. Skąd masz tę maskę? żeglarze z klanu Dimun wyłowili ją niedaleko głębin Jorda. A skąd pewność, że jest autentyczna? Jej wygląd zgadza się z opisami z mitów. Wierzysz w mity? Tylko ignoranci bagatelizują ich znaczenie. Zresztą tu nie chodzi o mity, tylko o kradzież. No ale wiadomo, chodzi o Ciri i mamy pozwolenie od Kracha. Ale krach nie wie, że przy okazji może stać się katastrofa jeszcze większa. Może tak? Tobie chodzi o kradzież na mociri. Mnie też zależy na Siri, ale kiedy proponowałem jej NFR inne metody, nie chciała słuchać. Mówiła, że zajmą za dużo czasu, a ona potrzebuje wyników natychmiast! zawsze była w gorącej wodzie kąpana fakt, ale teraz ma przynajmniej uzasadniony powód i za nic to, że może na nas ściągnąć! o, oho co, co, to? o nie Yennefer użyła maski Kurczę, i co teraz? burza psiakrew tam jest Świetnie. Zwariowała, baba. Co to było? No co, jednorożce? Ję, do cholery, przecież widziałem, że to mglaki. Wierzę, co mi chodzi. Moc maski je przywołała. Wyszowór mówi, że maska może doprowadzić do kataklizmu. Na szczęście jest na miejscu i od razu może się zająć jej poskromieniem. Wiesz, że on ci tego nie daruje. Ha, jakoś to przeżyję. Ach, zadufana w sobie. Co teraz? Maska pozwala zajrzeć w przeszłość, ale tylko w konkretnych miejscach. Tam, gdzie wydarzenie zostawiło silny magiczny ślad. Trzymaj! Ja mam ją włożyć? Tak, a ja rzucę zaklęcie, które pozwoli mi widzieć twoimi oczami. Chcesz mi czytać w myślach. A masz coś przeciwko? Tak. Wiesz, że tego nie lubię. Spokojnie, chcę tylko zobaczyć, co się tu stało. Poza tym są rzeczy, których chyba nie chcę o tobie wiedzieć. Chodźmy. Pierwsze miejsce już znalazłam. No dobra, idziemy. To toku, tu? Włóż maskę. Jakieś instrukcje? Nie, wciągaj, nie zobaczymy Nie oddalaj się. Telepacja ma ograniczony zasięg. Co to? Portal? Wyszło z niego dwoje ludzi. Kobieta to Ciri. Skąd wiesz? Ruszała się jak Wiedźminka. Poszli chyba w tamtą stronę. Chodź, znajdźmy następne miejsce. No to chodź, chodź. Ja czekam, aż pójdziesz łaskawie, droga Pani. To koniec. No, przepuść mnie. Ale jesteś paskudny. Walczyli. Uważaj! Co to było? Hmm. Jakaś magiczna eksplozja tak silna, że nawet jej było groźne. I do zakład, że to ona zniszczyła las. Ale Ciri i jej towarzyszowi nic się nie stało. Widziałem, jak uciekali. Sprawdźmy dokąd. Nie podoba mi się to miejsce. Poszli tu. Jeśli ktokolwiek tu był, kiedy wydarzył się kataklizm, miał małe szanse na przeżycie. masz na myśli. Ale nie martw się, Ciri się siebie No i gdzie dalej? Włóż maskę. Gonił Ciri, widzisz to? Chyba ją ranił. Ale uciekła. Znowu przez portal. Wiesz dokąd? Ślad magiczny prowadzi do Velen. Do Velen? Może uda ci się też ustalić, dokąd uciekł towarzysz Ciri. Portal musi być gdzieś tutaj. Spróbuję go znaleźć. Chodźmy. Może do barona wróciła? No jak, gotowy? To użyj maski. Ładna walka. Jeden odepchnął drugiego wiązką potężnej magii, po czym uciekł przez portal. Czarodziej? Hmm. Prawdopodobnie. Hmm. To kompan Ciri, ten, który ją zranił. Skąd wiesz? Nie wiem, zakładam. Obaj pojawili się w poprzednich wizjach. Ciri ma silnego sojusznika. Wiesz dokąd uciekł czarodziej, który był z Siri? Hmm. Jego ślad też prowadzi do Welen, ale współrzędne wyjściowe są inne niż przy portalu Ciri. Eksplozja musiała zakłócić teleportację. Może to zbieg okoliczności, ale kiedy byłem w Wellen, spotkałem Kajre Metz. Twierdziła, że był u niej czarodziej, który szukał Ciri. Zdziwię się, jeśli to nie ten sam. Hmm. Kimkolwiek jest, robi się coraz bardziej interesujący. No to prawda. Może tam się udała do tego czarodzieja. Może coś zostało z tamtego, który oberwał czarem. O. No proszę, wypogada się. Pewnie myszowór zapanował nad pogodą. I znowu będziemy mieć go na karku. Jesteście z siebie zadowoleni? Zobaczcie, do czego doprowadziliście. Jeśli znalezienie Ciri będzie wymagało czyjejś śmierci, to zaczniecie zabijać? Spokojnie, burza ucichła. Macie sytuację pod kontrolą. Na razie. Nie wiadomo, co będzie za tydzień, dwa. Nie histeryzuj. Proszę, masz z powrotem swoją maskę. Teraz zda się najwyżej na popielniczkę. Jest bezużyteczna. Mam nadzieję, że przynajmniej czegoś się dowiedzieliście. Owszem. Rozmawiam z Geraltem. Z tobą policzę się później. No więc? Naszym zdaniem rzucono tu potężną klątwę. Brzmi sensownie. Zważywszy na to, co się stało z Lasem, wiecie na kogo? Mm. Jeszcze nie, ale wiemy, że wcześniej była tu Ciri. Wyszła z portalu w towarzystwie jakiegoś czarodzieja. Ktoś ich gonił, doszło do walki. Ciri została raniona, ale uciekła. Dokąd? Prawdopodobnie do Velen. Czarodziej otworzył dla niej portal. Później rozprawił się z tym, kto ją zaatakował. I co i tyle? Zdaje się, że mogliśmy trafić na coś ciekawego. Musimy zbadać jeszcze jeden ślad. W że poleciał gdzieś tam. Gdzieś tutaj? Coś leży pod tym drzewem. Dasz radę? Dam. Na zbroi nie ma krwi ani śladów pocięciach. Towarzysz go, jakby to mówicie, zdezintegrował. Piękny pancerz, ale nie rozpoznaje rzemieślnika. Ba nie rozpoznaje nawet skąd pochodzi. Pewnie dlatego, że należał do jeźdźca dzikiego gonu. Co? A więc to dziki gon. Tego się obawiałem. Najpierw tu, potem na Hindar z Czego oni. Tak, szukają Ciri. Ale. dlaczego? W żyłach Ciri płynie starsza krew. A, racja. Jej ród wywodzi się od samej Lary Doren. Przez to kobiety zawsze miały niezwykłe zdolności. Ale żeby to było aż tak ważne. Ciri jest wyjątkowa. Podróżuje między miejscami tu i w innych światach. Przestrzeń nie jest dla nich żadną przeszkodą. O. Dlatego dziki Gon chce ją dopaść. Skoro już o tym mowa, dziki Gon był też na Hindarsfjall? To było dobrych parę tygodni po tym, jak tu, na Ard Skelik, wydarzył się kataklizm. Upiory napadły na Lofoten o zmierzchu w trakcie burzy śnieżnej. Dziwny, jak na te porę roku. Hmm. Ludzie mówili, że wpadły do chat, ubiły tych, co stanęli im na drodze, a potem pognały w głąb wyspy. Ktoś przeżył? Kilkanaście kobiet i jeden starzec. Następny przystanek Hindarsfjall. Będę na ciebie czekać na plaży pod Lofoten. Hmm. Trzeba się udać tam od razu. Zaczekaj, nie moglibyśmy pójść tam razem już teraz? Przecież nie znosisz teleportów. Za eliksirami też nie przepadam, ale jak trzeba, to piję. <grym <grym to mhm. prawda. Jak nie trzeba, to też pijesz. No to w drogę. Trzymaj się blisko. A, a, a. Powodzenia. Dajcie znać, jak się czegoś dowiecie. Paniusiu, w nie jest sześć lat. Ostatni raz byłam na Kindersfjall ładnych parę lat temu. Ale jeśli dobrze pamiętam, Lopotem jest w tę stronę. Maska, którą ukradła Yennefer, okazała się niezwykle pomocna w zrozumieniu co wydarzyło się w miejscu katastrofy. No a teraz jednak czeka nas kolejna ważna misja. Następny przystanek Lofoten, ale tam udamy się już w kolejnym odcinku. Dziękuję za oglądanie i do zobaczenia wkrótce. Cześć.